Siema ludzie, ja jestem Rafał. No i niedawno na kanale Minecrafta pojawiły się trzy filmy, które przedstawiają propozycje trzech nowych mobów. I my musimy jako gracze wybrać jednego moba z tych trzech, którego dodadzą do gry. Głosowanie odbędzie się na Twitterze szesnastego października, więc w tym odcinku dowiecie się, jak działają te moby i na jakiego najbardziej opłaca się zagłosować. Pierwszy mob nazywa się Glare, czyli inaczej po polsku blask. I ten mob będzie nam wskazywał, gdzie są jakby inne wrogie moby, bo ten mob będzie naszym przyjacielem i będzie za nami podążał, ale jeśli nie będzie światła w pobliżu, to właśnie będzie nam wskazywał położenie wrogich mobów, wydając nietypowy dźwięk. I właśnie to jest bezużyteczne, widzowie. To wystarczy mieć dźwięk włączony w Minecrafcie, dźwięk bądź odgłosy mobów i się będzie słyszeć moby. Jak na przykład nie widzimy mobów, bo jest tak ciemno, to właśnie jak mamy włączony dźwięk, to będziemy słyszeć jakby te moby. I po co jest ten mob? On będzie jakby wydawał ten dźwięk, jak będą te moby, no i to jest bezużyteczne, jak i tak słyszymy te moby, widzowie. Więc ten mob od razu odpada na sam początek. Kolejny mob to Ally, czyli po polsku sojusznik. I właśnie ten mob, jak na przykład mu coś rzucimy i coś przy okazji zgubimy, w sensie tą samą rzecz, to właśnie on nam ją przyniesie. I to jest naprawdę koks, bo na przykład wiem, że w Minecrafcie wiele osób gubi różne rzeczy. Jak na przykład będzie ktoś chciał znaleźć jakąś rzecz, którą zgubił, to ten mob mu ją przyniesie i to jest bardzo fajne. No i ten mob bardzo lubi notebloki, czyli jakby będzie podążał za noteblockami. No i w końcu w tej grze będzie się opłacało na survivalu zrobić noteblocka. Wcześniej to było takie niepotrzebne, teraz to będzie miało sens. I to mi się podoba, oby tak dalej. Więc trzymam kciuki za tego moba. I jeszcze ten mob jakby potrafi przenosić przedmioty w różne miejsca, więc jak mamy ekwipunek zapełniony i mamy shulker boxy zapełnione, to właśnie my mu możemy dać niektóre przedmioty i on to przeniesie do odpowiedniego miejsca, więc ten mob to według mnie bardzo dobry i ma sens. No i trzeci, ostatni mob to jest Copper Golem, czyli w tłumaczeniu na polski miedziany golem. No i ten mob naprawdę da dużo właściwości nowych, jeśli chodzi o miedź w tej grze. Bo póki co miedź to taka pusta ruda, taka póki co jeszcze Niewykorzystany potencjał ma ta ruda, a jeśli chodzi o tego golema, to jakby to ten golem da dużo więcej zastosowania, jeśli chodzi o tą miedzianą rudę. Tylko że jakby jak go stworzymy i go się będzie tworzyło tak samo jak bałwana, czy tam zwykłego golema w wioskach villagerów, no i ten golem będzie stał sobie w miejscu, dopóki się nie utleni, a utlenia się po pewnym czasie. Jak się utleni, to jedynym jego zas- zastosowaniem będzie klikanie losowych przycisków. Więc iks de, ten mob nie ma potencjału, mimo że tam da dużo więcej użyteczności, jeśli chodzi o miedź w tej grze, to i tak to nie ma sensu ten mob, bo ja rozumiem, jakby klikał wybrane przyciski, ale jak klika losowe przyciski, to to nic nie da praktycznie. I może jakby zrobić wiele, no, bezsensownych rzeczy i ten mob nie ma sensu. Czyli podsumowując dzisiejszy odcinek, najbardziej opłaca się zagłosować na Alleya, czyli na sojusznika, bo ten mob jest najlepszy i to nie ma co gadać. Jeśli chodzi o funkcję, no to tak, najlepszy faktycznie. Więc no widzowie, zagłosujcie na niego, a zostanie dodany do gry. Ja na niego głosuję, więc no. I odbędzie się live na tym kanale, gdzie będziemy oglądać całą zapowiedź. Znaczy postaram się, aby się odbył live, ale mam nadzieję, że się odbędzie. Dobra, ja lecę, elo elo.